Siemanko, siemanko. Witamy na naszym kanale Sekcja Detektorystów Lubań. Jedzie komandos jeszcze, no. Audi A cztery, proszę bardzo, terenówka. <laughs> Dobra, to dzisiaj tak. Dzisiaj idziemy z powrotem na to miejsce, gdzie tego talara wtedy znaleźliśmy. Idziemy sobie sprawdzić to miejsce, bo tam rzeczywiście jakiś punkt zaczepienia jest. Coś tam może wyjść, jeszcze zobaczymy. No, mi się wydaje, że w ogóle nie jest to miejsce sprawdzone, dlatego mnie tam ciągnie. A później, jak wrócimy, to zobaczcie, co mamy w samochodzie. Zobaczcie, co mamy w samochodzie. Wziąłem swojego neodyma. O, już się pięknie skleił. Już się ładnie skleił. Porzucamy magnesem neodymowym. Ochrzcimy go, bo jeszcze nie miał kontaktu z wodą, przynajmniej przeze mnie, nie? E, tutaj mamy Leszczynowe Wzgórze. Tutaj pan Abramowicz był. Nagrywał odcinek tutaj właśnie i pokazywał nam tutaj to miejsce. Ruiny starego, starego tutaj, starych niemieckich domów i z boku tutaj właśnie była e, karczma. Leszczynowa karczma, czy coś takiego. E, przy tej karczmie właśnie taki stawik jest mały i później sobie go obrzucamy. Dobra, nie przedłużamy. Zbieramy grupę, idziemy w las. Dobra, sprzęt rozgrzany. Pierwszy dołeczek i gdzieś tu wyskoczyło srebro. No pierwszy sygnał. Pier... Chodźcie, bo mnie uwierzycie. <laughs> Dobra, będę musiał wyjść. <laughs> Zobacz.
Ale wielkie.
<laughs> Kurwa. Jak to się klei. <laughs> To jest wejść do lasu i rozbić bank. <laughs>
Ja pierdolę.
Czekaj, trzymaj kamerę. Ale mi wali tu po uszach coś, kurde, z tego wykrywacza.
To samo co wtedy?
Nie, no nie, mniejsze.
Nie.
A srebro jest, patrzcie.
Cie chuj.
Kurwa.
Nie przeklinamy.
To co, to fajrant masz, nie?
Ja mówię, kurde, na parkingu.
Już na chatę. Pierwszy sygnał.
Na parkingu mówię, to ja, ja dzisiaj mam, kurde, fajnie, spo...
Już na chatę.
Ale moneta będzie fajna, patrzcie. Ale syf z niej, co to jest, kurde, jakieś takie... Tutaj delikatnie z tym. Jo!
Dwa, co to dwadzieścia, dwadzieścia złotych?
Znowu <laughs> dwadzieścia złotych.
Ja pierdzielę. Adaś! Gdzie on jest?
Chcesz szafkę?
Weź Kazika zawołaj, bo kurwa nie uwierzy.
Sławek chyba kurwa na zakopał.
Kazik, Kazik, już trafione srebro jest. Kierownik trafił.
Ty, co to jest za moneta?
Sreberko kierownik trafił.
Patrzcie. Właśnie nie wiadomo. Orzeł, orzeł dwugłowy. <laughs> Gdzie znowu?
W lesie.
Spytaj się, ile, ile on jeszcze w kieszeni ma tego, żeby podrzucić.
Dawaj to!
<laughs> Ja, ja nie wiem.
Pierwszy sygnał!
Pierwszy sygnał i bomba. <laughs> No, dobra. Zaraz mi chłopaki przywiążą do drzewa.
Masz, dawaj, psikamy.
Ty, ale jaki ono ma ten, jak pasta do aluminium, co nie? Jaki taki osad, co nie? Co to jest w ogóle? Jest jakiś, jakaś gęba gościa tutaj? Ty, jakiś kurde orzeł dwugłowy. Co to jest za moneta? Ale, ale i tak ładny stan, nie?
No. Ale jaka duża.
Kurde, i też jakiś taki duża, co nie?
<laughs> Jo. <laughs>
Cześć, Sławek, wstaj do tego.
Patrzcie, tu jest jakaś dwudziestka i jest orzeł dwugłowy. Czekaj, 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 zaraz identyfikujemy.
To nie będzie coś z tych czeskich?
Nie. Dwadzieścia. No kurde, placek jak nie wiem. <laughs>
Już masz, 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 masz. Co to będzie?
Zaraz będziemy wiedzieć, co to jest.
dwadzieścia solid, coś tam tysiąc siedemset trzydziesty piąty plusy.
Plusy.
Pokaż, pokaż to, pokaż, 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 pokaż.
tysiąc siedemset siedemdziesiąty któryś.
I tak szybko ci się udało znaleźć?
Plusy. tysiąc siedemset siedemdziesiąt coś.
Rzeczywiście.
dwadzieścia soli?
S- Solanka.
Tak?
No dwadzieścia kilo, dwadzieścia kilo soli.
Ty, ale to nie był może jakaś zamienna moneta na coś?
Nie wiem, nie wiem, co to jest. Kurde, jak mi właśnie...
Ładne napisy.
No, jakiś wieniec jest, co nie?
No, wie, nie?
Ale jest jakaś facjata w ogóle gościa, czy nie?
Nie, tu jest dwadzieścia, no.
To jest orzeł, nie?
Orzeł.
Ja pierdzielę.
Mogę zobaczyć?
Ale powinien być gościu.
To nie jest srebro.
Nie. Złoto.
I to jest sole?
No.
Zobacz, jak mi się ręce pobrudziły z tego.
Ten.
To patynę taką miało.
A tam ktoś dziesięć deko cukru znalazł.
No, ale widziałeś go jak pasta.
No jest, jest gościu, dobrze.
Jaka to część?
Jest gościu? Jest facjata czyjaś?
Jest.
Pokaż.
Nie, to sole.
dwadzieścia soli.
Ja już jestem ślepy. No jest, jest, rzeczywiście.
Tak?
Mo, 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 taki, taki, taki łepek jest.
dwadzieścia soli Prusy. Prusy? tysiąc siedemset masz trzydzieści pięć.
No to masz, to masz tak samo jak te francuskie solerze podobne są, nie?
To albo...
Tylko one są z brązu.
Albo to.
dwadzieścia soldi?
A nie.
Bardziej bym stawiał na to.
Ale tu nie ma napisane dwadzieścia.
A nie, tu nie ma napisane, ty.
No dobra. <laughs> Kurde.
Bardziej nie.
A co ja mówiłem ostatnio, <laughs> kurde, że tu się dobry, dobre szczęście skończy, kurde.
Daj jeszcze jedno zdjęcie zrób, zrób jeszcze Sławkowi, dokładnie.
No weź tutaj poru, bo masakra. Dobra, ja zaraz na grupę jeszcze wrzucę. Dobra, to ja sobie siadam pod drzewem. Nóżki wywalam.
Czekasz na nas, tylko pokaż nam to miejsce jeszcze.
No <laughs> jeszcze żeśmy nie doszli do dolara, ale już jesteśmy blisko. Lecimy. No dobra, prawie ja już doszedłem do tego miejsca. Gdzie ten talar wyszedł? To gdzieś było tutaj. Ja już powinienem znaleźć, bo to jest ta droga stara. I zaraz było cyk. Cyk na górze, nie? I co, tutaj Pele zidentyfikował tą monetę. I słuchajcie, to jest dwadzieścia krajcarów. dwadzieścia krajcarów.
Też fajny. Tak wielkością jak dwunasta część talara, nie? No, fajnie. A teraz co? Sygnał żelazny. I młotek. I młotek i jakaś klamerka. A młotek chyba, żebym sobie wybił z głowy. Fanty. <laughs> Nie ma tak lekko, nie poddajemy się. Nie ma odpoczynku. Trzeba iść, jak szczęście trwa i, i pomaga, to trzeba pomóc mu też, a nie siedzieć. No, jesteśmy na tym miejscu tego znaleziska. Kolega tutaj piętnaście cali ceweczkę wziął. piętnaście, tak? piętnastka? <laughs> Ledwo co chodzi po tych krzaczorach. Przeczesujemy dokładnie to miejsce. <laughs> Ale patela, dobra. I co, z takiego dołeczka taka stara klamereczka wyszła.
Na pole dobre, nie?
No. Słuchajcie, coś takiego żeśmy teraz natrafili. Tutaj źródełko wypływa spod tej skarpy. I tam sobie leci w dół, a tutaj takie coś jest.
No.
Kto to, kto to przytargał tutaj i po co? Pytanie. Takich, takie rozmiary tego. Takie rozmiary. Wygląda troszeczkę jak jakiś grobowiec. Hm. Ty, ale nie chcę mi się wierzyć, ktoś to przywiózł tutaj.
Ciężko powiedzieć.
Nie? Nic, pokręcimy się tutaj, zobaczymy. Co to jest w ogóle?
Tym bardziej w całości, no to to jednak jest wiele.
W całości to musiało być tak, czas zrobił swoje, nie?
Tak.
Ale to musiałoby tutaj, kurde, nie wiem, drapie się po głowie, kurde, czy to nie jakieś mogiła? Ale tu nic nie było zaznaczone, że w ogóle kogoś tu pochowali, gdzieś coś tego. Być może coś jest, o czym nie wiemy, nie? No i kręcę się dalej koło tego strumyczka. Drzewo przewrócone. Tam mamy te fundamenciki. A ja tu mam wielki sygnał. Zobaczcie. I ktoś mi powie, że Deus nie jest dobry na depozyty. Mhm. Że płytki jest, tak? Zobaczcie. Ja wiem, że to może być złom. I tak dalej. Dobra. Spróbuję was tu gdzieś wbić. O! A ja się męczę, a wy popijajcie kawkę. Będzie tu dosyć mokro. Będziemy, zobaczymy, czy Pinpointer coś w ogóle pokazuje o tej głębokości. O!
Czyli coś jest płytko. Coś jest płytko, to może być blacha. Nie spodziewam się tu jakichś cudów. Jak jest płytko? Coś zazgrzytało. Kurde. Strasznie się tylko źle kopie. Aha. Dobra. Dobra, mamy to. Mamy to żelastwo. Mamy to żelastwo. Teraz powinienem co? Łopatkę wyciągnąć, tak? Wielki archeolog, kupa złomu będzie. A ten się spuszcza tutaj. Co to za żelastwo tu wsadzone jest? Fuh. Nie, karabin M G. <laughs> Duży. Nie, jakiś złom odkopuję, wiesz? Jakiś duży złom. Przy strumyku, co? Nie wiem, Kaziu, coś jest dużego, ale... Bawię się w archeologa, wiesz? O kurde. No, to pięknie. Dobra, mamy to. Mhm. Tak. Kawał rury. Flinta Janosika. Puh.
Zobaczysz to.
Jak nie zobaczysz?
Jakaś część krajcarka albo czegoś tam. No nie wiem co to.
No, zobaczymy.
Starszego, jakiś tam napis otokowy widać lekko legendy, ale słabo.
No. No, taka monetka. To nie wiem, czy tej korony tutaj nie widać już.
No, no właśnie, te, czy to nie są te trzy fenole, tak?
A myłeś się? Nie myłeś się jeszcze.
Trzy fenigi?
Nie, nie, nie. Trzy penole to jest za mało.
Za mała, no tak.
Tak.
Ale jakiś prusak, nie?
To może być nawet pół krajcara.
No, może być wszystko.
Zadrzemy tą, ten syf leśny.
Patynkę? <laughs> Korona chyba, nie?
Zobaczymy.
Ciężko.
To zielone badziewo to nas chodzi, wiesz. Nawet na mokro. Nieraz jest tak fajnie, jak wysycha. Cokolwiek można wtedy zobaczyć. Będzie, że kurde duża moneta, ale jest.
No sporo, dlatego...
Zaraz zobaczymy, jeszcze jedna szansa.
Tak.
Zacznie wysych, wysychać do światła. Ma napisy dookoła, widzisz?
Ma, tokowe ma, ale...
Ma napis.
I tu nawet ma, wiesz, chyba. Pokaż, jeszcze sekundkę.
Czekaj, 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 czekaj.
No, no, no.
Wiesz co, ono jest do umycia, powiem ci szczerze. Ty, tu tutaj się zaczyna pokazywać, patrz.
Możliwe, bo no.
Patrz, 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 to będzie ciekawa moneta.
No też mi się tak wydaje.
Kaziu myj. O, jest korona pruska, dobra.
Jest korona, no. Jest Prusak, nie?
Prusak jest tak, to co ja mówię właśnie.
Te kwadratowe takie.
O, jest, jest, jest kwadrat i jest korona na górze, czyli koperta z koronką.
Tak, pokaż jeszcze sekundę.
Mhm. Jakiś prusak stary. No ale dobra, ślad jest.
Wytłoczoną, a co?
O, jakie ładne zdobionko. Popatrz ty się. Coś było.
No, jakaś nabijka, coś na coś.
Coś było, jakieś kwiatuszki ozdobne, jakieś coś.
No dobra.
No ale i tak mało rzeczy wychodzi. Kurczę, ja bym tutaj obstawiał, że to powinno być więcej.
No ale
Tam jest droga prosto z domów niemieckich była. I ta właśnie droga do góry przez las na pola.
tu już na drodze tam też takiego
Bądźmy nadzieję, miejmy nadzieję, że coś tu jeszcze wyjdzie.
zajechanego guziczka wykopałem, ale
No, ale mało, mało. Czy ktoś tutaj intensywnie chodził?
no, przeszukane pewnie.
Nie kupa śmieci
Ech, ale niech żałuje to, co zostawił, nie Kaziu?
Tak, a my to wygrzebiemy.
<laughs> No i znowu teren, jak mówię, kamienisty. Ktoś tam pisał mi gdzieś chyba na Facebooku. Kurde, trzeba było kopać metr na metr, czy tam ileś, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt, szeroko. To byś nie dziabnął tej monety, tak. Sam se kop takim czymś, kurde. Sam se kop, chłopie. Czy połączone? Zobacz, kurde, albo się uda, albo się nie uda. No raz się nie uda. Co to za badziewo jakieś, kurde, tutaj jest. O, jakieś kółeczko. Kółeczko, jakieś duperela. Ach. Nic starego, nic ciekawego chyba. Następne kółeczko z tego lasu i będzie pirili prawdopodobnie. No co może być takiego jasnego? Jest orzełek. O, dwa grosze. Dwa grosze. Dwa grosze przy sobie noszę. Proszę bardzo. Kto taką monetę pamięta? Kto pamięta taką monetę? Rocznik czterdziesty dziewiąty. tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć. No pięknie. Ale kiedyś to będzie rarytas.
A, przy okazji chciałem pozdrowić. Chciałem pozdrowić widzów telewizji kablowej w Lubaniu. Mówią mi tutaj koledzy w pracy, że, że gdzieś tam słyszą mój, mój głos właśnie w tle, jak kablówka leci. Czy gdzieś te nasze seriale brazylijskie tam gdzieś w tej telewizji kablowej w Lubaniu gdzieś tam się pojawiają. Wiem, bo kiedyś tam właśnie pisał do nas właśnie chyba właściciel tej telewizji, nie wiem, czy to Komsat był, czy jakiś tam inny, czy może udostępnia nasze filmy, oczywiście zgodziliśmy się. Także serdecznie pozdrawiam widzów Lubania, telewizji Lubań kablowej. No i dobra, wróciłem się tutaj, gdzieś ze dwadzieścia krajcarów gdzieś tu znalazłem, tu przechodziliśmy. Wróciłem z powrotem tutaj, żeby jeszcze trochę pognębić tutaj to miejsce. No i szukamy, szukamy. I mamy jakieś kółeczko. Zobaczcie. O, o, o. O, jaka gwiazdeczka ładna będzie. Guziczek będzie. O, ale się rozpada, ale się rozpada. Butwiejące liście. Butwiejące liście robią swoje. O, takie coś, taki guziczek był. Oj, ledwo się kupy trzyma. Dobra, jeszcze trochę tu się pokręcę. No i Adaś powoli się z nami żegna.
No.
Jak Adaś było w tym lesie naszym?
No, było zarąbiście.
Opowiadaj. W dupeczkę było?
No w dupeczkę, tak pod góreczkę i z góreczki ile?
<laughs> Witamy.
Z półtora kilometra po góreczkach.
Witamy na naszych skarpach.
No i jeszcze tak fajne takie jeżynki czekają w lesie, żeby <laughs> przez nie się przekopać.
No. <laughs> Ta. Jarzynki, ja mówię jarzynki.
Dobrze, jarzynki, mister Jerzyna.
<laughs> Ta.
Dobre cardio o poranku i dobre na popołudnie.
Na krążenie, nie? Dobra.
Tak, dobrze, no, na wszystko robi, dobrze.
W, dup, w dupeczkę sobie wstawić i, i ten. No.
Fajnie było.
No i dziękuję za wizytę, fajnie, że nas odwiedziłeś.
No, no. No, ja też się cieszę, że byłem.
Adaś jak zwykle, zobaczcie. Adaś jak zwykle nas, nam prezentami nas obsypał. To jest normalne u niego. O, piweczko szwajcarskie. Dziękujemy serdecznie w imieniu całej sekcji. No i co? Troszeczkę wieje, idziemy jeszcze porzucać magnesem. Bierzemy F trzysta.
O, fajnie, ale kotlet.
No, o, już trochę ziemi się jakieś przykrzepilło. Mam nadzieję, że tam nie stracę go, ale nie powinno tam nic takiego być. Najwyżej wszyscy się złapiemy za linę, będziemy wyrywać.
Nie bierzesz, nie bierzesz z taką linką i co?
Co?
Z taką linką?
No dziesiątka.
Nie, nie straci.
Ma być na wszystko na grubego zwierza ma być, a nie jakiś...
We czterech wyciągnie.
Ja się tam z małymi magnesikami nie będę cackał.
Jakiegoś kaszlaka.
Tak, dobra, zaraz idziemy do stawiku.
Zamieszkiwało blisko siedmiuset pięćdziesięciu mieszkańców, a w czasie wojny ponad siedmiuset siedemdziesięciu. Do tego mieszkańcy okolicznych wiosek i przyjezdni. Właściciele przybytku na brak klientów zapewne nie narzekali.
U podnóża Leszczynowej Gospody funkcjonował niegdyś dość ciekawy zbiornik wodny. Taka specjalnie widać przygotowana e, właściwie sadzaweczka niewielka. Być może chodziło o to, żeby tutaj upiększyć okolice tego właśnie całego miejsca. Natomiast właśnie tutaj widać dookoła do dzisiejszego dnia ogromne ilości rosnącej leszczyny. No i zapewne to dało też taki powód, żeby całą to tutaj górkę, i, a zwłaszcza gospodę nazwać leszczynowym takim miejscem, czy taką leszczynową kolonią.
Tak, Leszczynowa kolonia, Leszczynowa kolonia, Leszczynowa gospoda.
Oczywiście powtórzę już teraz jeszcze raz.
I jesteśmy właśnie tutaj dokładnie przy tej małej sadzaweczce. No i co? Porzucamy do tego oczka. Pytanie tylko, czy ktoś tu kiedyś rzucał magnesem, czy nie. Jak ktoś nas ogląda, to dajcie znać, czy coś tutaj rzucane było jakimś magnesem i, i coś ciekawego wyszło, bo tam sam, się, sam jestem ciekawy, jak to knajpa była właśnie ta leszczynowa i właśnie taka sadzawka. Nic, porzucamy, zobaczymy, może jakiegoś złomu wyciągniemy. O, zobaczcie, jaką widownię mamy fajną.
Aż czołg nadjedzie.
Wszyscy czekają w napięciu.
Zabranie.
<laughs> Przynęta została rzucona z gruntu i czekamy na pierwsze branie. <laughs> Ojeju, nie, nieudany zbiornik totalnie. <laughs> Nie uda nam się, no ale co? Nikt tu nie wie od razu, jak jest głęboko.
Dobra, chodź, bo Sławik się ruszy.
O, jest branie?
Jest branie.
Kurde, pozdrawiamy wszystkich neodymowców. <laughs> No. I tak to wygląda. Więcej tego zielska wyciągnęliśmy, jak to wszystko warte. Za płytki zamulony staw jest. Hmm. Nic z tego nie będzie.
Jakiś długopis?
No dobra, kończymy te nasze wypocinki dzisiejsze.
Albo śrubokręt mały.
Nie, to się ułamał, wiesz, i ten.
Precyzyjny.
To Pokażemy wam tak.
Nie, się tylko łamałeś.
Znaczy ja łamany.
No.
Przelecę tutaj po tych fantach, zobaczycie, co tu wyszło z tych naszych, na tych naszych leśnych duktach, duktach.
Chyba kompas był. Leżało z rys.
Ja nie będę spekulował, co to jest, bo sam nie wiem.
Może tutaj.
No, trochę monetek, trochę tego.
Trzeba było wodą to potegować, bo nic nie widać. Coś w czymś, nie?
Hmm. Niestety nie, nie udało się wyłowić ze stawiku żadnego kotleta, ale może następnym razem będzie jakiś ciekawszy teren, może jakaś studnia, nie?
Weź zestawu to ściągnij.
Dobra, z ciekawszych rzeczy to ta monetka na pewno zasługuje na identyfikację.
Ciakiem.
dwadzieścia krajcarów.
Czy nie?
Tak. Austria, Maria Teresa.
Dobrze znalazłem.
Pokaż drugą, pierwszą stronę. Mamy babulinkę na monecie. Widać ją tutaj? Widać, widać ją. Tak.
Prawie kowbojska.
O. No i chociaż jeden fan dzisiaj wpadł. Godny uwagi, czysty przypadek, sami widzieliście, pierwszy strzał, bam, bomba. Siedzi.
Bo wykrywacza jeszcze nie włączyłem dlatego.
Później już cienko, cienko, cienko. Co?
Jeszcze wykrywacza nie włączyłem dlatego.
No, <laughs> właśnie. No ja byłem szybszy. <laughs> No dobra, to co? Do następnego. Nie przedłużamy. Uciekamy do domu. Do następnego, cześć wam, hej.